A teraz poproszę pana Tadeusza Sochę o zabranie głosu.
Taki malutki.
Teraz momencik jeszcze. <laughs> Pseudonim Dąb, ale najpierw powiem, zapytam pana. Pan nie pochodził z Wołynia. Jak pan się znalazł?
Ja przepraszam najmocniej. No, proszę. Halo? Synek, nie mogę teraz rozmawiać, bo jestem akurat nie przy... Nie mam czasu, bo za godzinę, za półtorej.
Zapytam pana, jak się pan znalazł na Wołyniu? To jest pierwsze pytanie. Króciutko prosimy.
Proszę Państwa, ja ośmieliłem sobie po wojnie napisać kilkadziesiąt stron na ten temat, a wszystko, co się zdarzyło w moim życiu i z Wołyniem, to był czysty i autentyczny tylko przypadek. Otóż urodziłem się i mieszkałem przed wojną w Nowym Sączu, po wojnie, a podczas wojny kończyłem taki, nie kończyłem, tylko uczęszczałem do gimnazjum mechanicznego pod zarządem wojskowym w Dębicy i stamtąd Niemcy w 1942 roku wywieźli mnie do Mariupola nad Morze Azowskie. Po Stalingradzie, kapitulacji pod Stalingradem i armii niemieckiej, cała nasza ta firma wyjechała via Dniepropetrowsk do Łucka i do Włodzimierza Wołyńskiego. Część firmy została w Łucku, a część do Włodzimierza Wołyńskiego. I tam, proszę Państwa, w Włodzimierzu Wołyńskim, muszę powiedzieć, mam najmilsze wspomnienia z pobytu w tym niżej miejscowości. A tutaj jest jeszcze taka urocza dama, pani Ewa Siemaszko, której tatuś ongiś był organizatorem konspiracji.
Konspiracji.
I tam ja i aż nie wiedziałem sam o tym, 17 kolegów z naszej firmy. A firma to była firma niemiecka, która zajmowała się remontem, reparacją samochodów. Ponieważ przed wojną chodziłem do tego gimnazjum mechanicznego pod zarządem wojskowym, więc jakieś tam pojęcie miałem o tym, co i czym należy uderzyć młotkiem, dlatego mnie zakwalifikowali, chociaż nie miałem żadnego pojęcia o tym, gdzie pracowałem. I proszę Państwa, co się tam działo w Włodzimierzu Wołyńskim. Tam poznałem takich bardzo serdecznych, zapomniałem pana Danielewicza, świętej pamięci Kazia, twórcę i autora pomnika naszego pomnika na skwerze wołyńskim, kuzynkę jego, państwa Sawickich, no wiele osób, już w tej chwili pan Kidybę, państwa Kidybów, Mietka Kidybę i bardzo dużo osób. No i proszę Państwa, później jak już pod Boże Narodzenie w 1943 roku, już to, co się działo z Włodzimierza Wołyńskiego, oglądaliśmy te ogromne pożary dookoła się szerzące w Włodzimierzu, tak od nas aż 17 kolegów Uciekło z firmy i konkretnie 27 grudnia 1943 rok, a mianowicie prawie, prawie miesiąc przed powstaniem 27.
Na koncentrację, tak.
Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej znalazłem się w partyzance. Nawiasem mówiąc, takiego chłopaczka tam wzięli, pyta się, jaki byś chciał mieć pseudonim. Ja nie wiedziałem, nie pamiętam, czy wiedziałem dobrze, co to jest pseudonim, ale mój, ty wyglądasz jak Dąbczak, to będziesz Dębem. I tak zostałem tym Dębem.
Dębem.
Nawiasem mówiąc, nie tak dawno, a propos, to taka maleńka dygresja. W Krakowie będąc, moja córka podarowała takie piękne, piękne swoje rysunki, w Ameryce mieszka, w Filharmonii Krakowskiej i ja poprosiłem jako Dąb, pan Penderecki mówi, proszę pana, jak pan ma pseudonim Dąb, to niech pan pomoże mi sadzić dęba, który miał upamiętniać działalność Pendereckiego. Ale to tylko taka maleńka dygresja.
Dygresja, tak, ale ja zapytam, do jakiego oddziału pan trafił.
I proszę, ja trafiłem do oddziału najpierw do Lecha, to jest Krasowski, z którym się zresztą później bardzo zaprzyjaźniłem, bo pracowałem wiele lat w Ministerstwie Nauki, Szkolnictwa Wyższego i Techniki, a pan mój szef pracował jako dyrektor administracyjny Uczelni Szczecińskiej. Spotykaliśmy się bardzo, bardzo często i on tu do mnie przyjeżdżał do Warszawy i ja byłem kilka razy u niego w Szczecinie. Proszę Państwa, później swego czasu mieliśmy takie zebranie naszego batalionu.
Panie...
Był taki pan, który się nazywał, jego zresztą syn później był prorektorem w jednej uczelni w Łodzi. I tak zobaczył, tam dwóch nas było kolegów, mówi, a takie chłopaki dość zgrabne. I stamtąd zabrali nas do pletonu żandarmerii. Była to bardzo skomplikowana praca. Często trzeba było naprawdę bardzo inteligentnych ludzi, z czym miałem duże trudności, nie mogłem sobie niekiedy poradzić, ale jakoś podglądałem innych, poradziłem. Bardzo często różne wypadki i wypadki konkretne jak takie, i bójki różne, i różne doniesienia. I nawet miałem taki przypadek, że musiałem taką biedną kobietę ratować, którą postrzelił nasz kolega partyzant, bo ktoś ją oskarżył, że jest jakąś kobietą, która zdradziła wielu Polaków i Ukraińcy ją zamordowali. Zaczął do niej strzelać, chyba kilka pocisków. Uratowałem tą kobietę, a jego rozbroiliśmy, bo to był zresztą partyzant nasz, i zawieźliśmy go do plutonu, do Sielisk, ponieważ moim, że tak powiem, miejscem postoju były Sieliska koło Bielina. Jakieś
Przejdźmy może, panie Tadeuszu, dalej. Dalej to...
no, ale nie, ja muszę się jeszcze cofnąć, proszę, do Włodzimierza Wołyńskiego. Jak chcecie, to muszę cofnąć do Włodzimierza Wołyńskiego. Tam, proszę Państwa, właśnie pan Siemaszko zgłosił do nas zapotrzebowanie pewne i musieliśmy robić. Otóż cośmy robili? Okradaliśmy magazyny niemieckie, w których tam pracowaliśmy z amunicji i różnej broni. Kilka tysięcy amunicji, sowieckiej amunicji, ponieważ jak Sowieci uciekali z Włodzimierza, to zostawili ogromne ilości amunicji i tą amunicję wynosiliśmy kilkaset litrów benzyny i ropy do państwa Domańskich, do państwa Wróblewskich, do państwa Danielewiczów, do państwa Serafinów w Włodzimierzu Wołyńskim. To taka maleńka tylko ślad tego, co było. Później byłem już w lesie.
Można dalej <laughs> pytać?
Bardzo proszę. I proszę państwa, byliśmy tam w Sieliskach. Jedni mówią, że siedliska, jedni twierdzą, że to były siedliska. W każdym razie to już było tuż koło Bielina. Byliśmy tam, to było od 27 grudnia 1943 do 11 albo 12 kwietnia 1944. I pamiętam, może jeszcze taki mały fragment, jak była akcja na Puzów, byłem w tej akcji, nawiasem mówiąc, bardzo się bałem, strzelanina była wielka, ale jakoś tam szczęśliwie udało mi się tym razem przyjść. I co? Ciekawy taki fragment. Za 2, 3, za 3 dni po zajęciu Puzowa, tyraliera jakaś na śniegu zbliża się w kierunku Puzowa. Kto to idzie, kto to może? No więc oczywiście alarm, od razu szybko, my tam mamy tych, bo akurat 40 naszych chłopaków. Okazuje się, to byli Węgrzy. Węgrzy tyralierką podeszli do nas jakiś, ja wiem, może na 5 minut odległości drogi. Przyszli wymienić, dać, przynieść nam trochę amunicji, granatów, żeby im dać kilka świń. A myśmy tam rzeczywiście tych świń, jeżeli ja pamiętam, chyba ze 100 albo ponad 100 zdobyli. Więc za 4 świnie dostaliśmy, zdaje się, 4 wiadra granatów i to był Puzów. Proszę Państwa, później co się dzieje? Już nasza, tutaj powiem, nasza Wołyńska Rzeczpospolita niestety była wielką przeszkodą, stała ością w gardle Niemcom, że ta prawie 200 czy 300 kilometrowa kwadratowa Wołyńska Rzeczpospolita ma swoje 207 kilometrów mieliśmy linii telefonicznej. Proszę Państwa, organizacja była wspaniała. No i co się stało? No trzeba zbombardować. I rzeczywiście w Wielki Piątek 1944 roku przyleciały sztukasy i zaczęły nas bombardować. Pierwszy poszedł pod ogień Bielin. Zniszczyli bardzo dużo budynków. Jeden kościół, drewniany tam był kościół, ale został. Pamiętam taką czapkę, rogatywkę polską znalazłem i tutaj w tej czapce, powiedzmy sobie, dalej się podarwałem. A później to już było tylko ciężka praca. Bo jak Niemcy zlikwidowali nasze, że tak powiem, miejsce postoju, to musieliśmy, proszę Państwa, cała dywizja dostała zresztą polecenie, że mamy wyjść z okrążenia i wtedy jeszcze mowa o Prypeci, że Prypeć będzie, żeby przejść na stronę radziecką.
Czy mogę zadać pytanie, panie Tadeuszu?
Oczywiście. Proszę uprzejmie.
Idzie dywizja w kierunku północnym, wychodzi z okrążenia w lasach mosurskich. Zbliża się do torów kolejowych. I proszę nam bardzo to opowiedzieć.
Do toru to jeszcze wcześniej było Zamłynie. Pani Haneczko kochana, wcześniej było jeszcze Zamłynie. Tam przeżyłem bardzo przykry przypadek. Proszę Państwa, okazuje się, że naszą 27. dywizją też uciekali ludzie, osoby cywilne z rodziną. Nie wiem z jakich przyczyn, nie było to jakaś masowa liczba. W każdym razie w tym przypadku, który ja pamiętam, tak było. I proszę Państwa, w Zamłyniu ciężka bardzo jakaś tam, wiem dlaczego taki jakiś ośrodek bardzo ważny dla Niemców, tam było chyba 7 bunkrów, musieliśmy te bunkry zdobywać, żeby przejść, żeby się dostać właśnie pod te Terebejki. A Terebejki to była ta miejscowość, której już zresztą nie ma i pod którą nas tam nawiedził ten pociąg. Otóż, proszę Państwa, maszerowaliśmy w nocy, przyszliśmy, już się zaczęło rozwidniać, tory kolejowe są przed nami, jesteśmy jak przed, że możemy już przechodzić. Nagle ni stąd, ni zowąd, jeżeli dobrze pamiętam, to od Kowla zjawił się pociąg. Strzelanina okropna. My jesteśmy, ja wiem, odległość to była kilkudziesięciu metrów i ogromna ilość ludzi. Ile tam było, to ja nie mam pojęcia, bo ja byłem tylko taką zwykłą ciurą, która powiedzmy sobie ze strachu wszędzie uciekała, gdzie się dało, a nie próbowałem się dowiadywać, zresztą nie było to możliwe, żebym się mógł dowiedzieć, kto był, kto dowodzi i tak dalej. Okazuje się, był wtedy dowódcą naszym pułkownik Zygmunt Górka-Grabowski, bo wtedy Żaniaka nie było, nie wiem dlaczego Żaniak, kapitan Żaniak wtedy go tam nie było i dowództwo objął pułkownik Zygmunt Górka-Grabowski. Więc proszę Państwa, pociąg nadjechał, strzelanina okropna i jak się dowiedziałem, ja wiem, może za 2-3 godziny, że zginęło około 70 ludzi w tym miejscu na tym pociągu. Cośmy jeszcze ci, którzy ocaleli i z duszą na ramieniu, wycofaliśmy, zresztą to było już w lasku takim. Ciekawe, pogoda była, proszę Państwa, to był 20 chyba 1 kwietnia, pogoda była wspaniała. Przecież myśmy po bagnach przechodzili, po różnych na przykład moczarach i myśmy przeżyli to. Nie mieliśmy żadnych pierzyn, ani nic, tylko słaba ubrania. I jakoś żeśmy, pamiętam onuce i te buty suszyliśmy w takim lasku. I na drugi dzień, proszę Państwa, zaczęła się tragedia. Na drugi dzień, to było 21 w nocy, mamy po raz wtóry ruszyć do boju, ratować siebie i ratować naszą dywizję. Proszę Państwa, to była tragedia.
Ja pierwszy postrzał dostałem w klatkę piersiową gdzieś to było około 12 w nocy. I tak z kolegami razem jestem, krew mi się leje jak za przeproszeniem nie wiadomo z czego. I kolega taki nasz, zresztą z plutonu żandarmerii, wsadził mi taką kawałek jakiejś szmaty do ust, bo myślał, że jestem ranny w ustach. Jak, dlatego, że myślał, okazuje się, ja byłem ranny w klatkę piersiową i płuco było nie może na przestrzał, ale mocno było uszkodzone i krew mi się lała. Krwotok z jakieś pół godziny, może godzinę ustał. I szliśmy dalej. Co Niemcy jakby wściekli się, całe niebo oświetlone pociskami rakietowymi. Proszę Państwa, to te pociski latały i rakiety oświetleniowe często pojawiały się w powietrzu. Dotarliśmy, pamiętam, pod jakiś bunkier, bo pamiętam to jak dzisiaj. Unteroffizier Klein, Muni, Muni, to pamiętam jak dzisiaj słyszałem to. I proszę Państwa, tam mi się przytrafiło, leżąc, wycofywałem się, dostałem w prawą rękę pocisk, sztywna jest ta ręka w łokciu, nie zgina się, tu dostałem ten pocisk. Więc jeszcze bokiem, jak mogłem, karabin miałem taki z 28 roku kawaleryjskiego Mausera, jeszcze jedną ręką wyciągnąłem ten magazynek i zakopałem gdzieś na długość ręki. Miałem tutaj taki parę jakichś swoich szpargałków, nazywane ongiś kiedyś dokumentami, więc to też zakopałem na długość swojej ręki. I co? Zacząłem się bardzo, bardzo mocno modlić się, Panie Boże, takiego łotra to pewnie i tak nie przyjmą, tak nie myślałem wtedy, ale dzisiaj sobie i tak już mój koniec. No więc zostałem ranny jeszcze w tą rękę i później za jakieś 15 minut dostałem pocisk w prawą nogę, przestrzał, ale to był bardzo, bardzo delikatny, bo tylko przez mięsień przeszło, no ale nogą nie mogłem w ogóle już ruszyć. I proszę Państwa, tak leży. Co będzie, to będzie. Przyjdą, pewnie dobiją. I rzeczywiście rozwidniło się, to podchodzi, a na polu było sporo, podchodzi jakaś czteroosobowa grupa do mnie. I widziałem, bo leżałem na brzuchu, podniosłem lekko go, widziałem. Niemiec był i to w mundurze lotniczym, taki był na tym, był jakiś żołnierz w mundurze węgierskim i dwie osoby jakieś nie wiem. Ja proszę tego Niemca, bitte schießen Sie mich tot, bin ich sehr schwer verwundet, bitte schießen Sie mich tot. On mówi, habe ich kein Interesse. Jak masz, nie masz interesu, to Bogu dziękować. I tak zostało. Za jakieś 15-20 minut podchodzi do mnie dwóch ludzi.
Jakiś patyk mi podkładają pod tą jedną nogę, rozcinają. Miałem akuratnie piękny, taki dosyć mundur polski cały, rozcinają i zanoszą mnie gdzieś na jakieś takie podwórko. Dużo ludzi tam było na tym podwórku. Prawdopodobnie była jakaś szkoła, bo tak ładnie pobielony dom, ale nie, już wtedy nie bardzo, <laughs> chociaż stosunkowo miałem jeszcze dosyć dużą, sporą świadomość. I proszę Państwa, później za jakieś, ja wiem, może 2-3 godziny, ponieważ byłem bardzo ciężko ranny, bardzo mocno wykrwawiony, straciłem i obudziłem się w obozie w Okszowie. Ale to nie wiem, czy to było za dzień, czy za 2 dni. I tam też prosiłem takiego sanitariusza Holendra, żeby mnie dobił, bo nie miałem żadnych szans. Ten obóz nie był taki, ten obóz Okszowi, to jest koło Chełma, nie był tak bardzo groźny i tak tragiczny, jak się wydawało, bo stamtąd nawet udało się kilku kolegom, a później Niemcy wywozili. I ten Holender co zrobił? Pomógł mi ten sanitariusz. Potraktował, napisał, bo dostałem kartę jako Polnische Banditen. Napisał, że byłem pracownikiem firmy niemieckiej i zostałem ranny przy jakimś tym. I wtedy zupełnie inna rzecz się ze mną zaczęła dziać. Wywieźli mnie do Warszawy, tu do Warszawy, to był 1944 rok. I proszę Państwa, jaki dziwny z kolei zbieg okoliczności. W 1972 czy 1973 roku kolega Józef Czerwiński napisał książkę z wołyńskich lasów na berliński trakt. I tam prosił mnie, daj swoje zdjęcie, daj. I ja dałem też zdjęcie takiej panieneczki, która tu w Warszawie mieszkała, i napisała mi, dała mi piękne zdjęcie i na tym napisała, noś to na sercu, żadna kula tego nie przebije, moja miłość będzie ci pancerzem, uwielbiająca cię i dumna z ciebie Janeczka. Oczywiście dała to przecież tak, jak ja bym też komuś mógł powiedzieć, kocham cię bardzo, ale nic to nie kosztuje, nic by nikomu nie dał. Więc proszę Państwa, i co się stało? Ta rzecz pani Janina Janik przeczytała tą książkę pana Czerwińskiego. I po tej książce napisała list do kolegi Czerwińskiego, on jej podał mój adres i ona, proszę Państwa, myśmy się skontaktowali tutaj z nią. Tak. A moje przeżycia, kiedyś będąc, zaprzyjaźniłem się z biskupem Kraszewskim. On był takim duszpasterzem wszystkich kombatantów. I byliśmy razem w Wenecji, tak żeśmy sobie siedzieli. On mówi, panie Tadeuszu, no widzę, że z pana dziad, ze mnie też dziad, tylko że ja powiedzmy sobie byłem w Powstaniu Warszawskim, pan był w 27 Wołyńskiej, niech pan coś opowie mi na tym. No ja mu opowiedziałem wszystko ze szczegółami, bośmy sobie długo siedzieli, a winko było dosyć dobre, tak żeśmy sobie przy tym winie siedzieli. I proszę Państwa, potem wracając do Polski, biskup wstał i mówi, proszę Państwa, tutaj jest między nami kolega Tadeusz Socha, ma naprawdę ciekawe życie.
Niech nam to opowie. No i cały autobus, jak to wysłuchał, wszyscy, niech pan to napisze. Więc ja, proszę panią, to napisałem taki jakby, oczywiście ktoś sobie tego życzył, to mogę to powiedzieć, dlatego że ja nie wydawałem tego jako książki, jakieś tam sto kilkadziesiąt stron takiego mojego opisu. Tak się skończyło, proszę państwa, moje życie, ale powiem wam więcej. Nie miałem żadnych szans przeżyć. To, że się stało, to raczej cud był i nie wiem, po co Panu Bogu był potrzebna taka ciura jak ja, która powiem, udało mi się tylko przeżyć tylko dlatego, że spotkałem na drodze bardzo wspaniałych, szlachetnych ludzi. I tu będąc z wami chciałem im podziękować, bo ja, a jeżeli chodzi o tego Holendra, proszę państwa, to zrobiłem później piękną nabożeństwo, zorganizowałem w kościele w Laskach. Zaprosiłem ambasadora Finlandii, zresztą potem na uroczystość królowej Anglii, królowej Holandii zaproszono mnie, żeby podziękować, że ja tak zachowałem się w stosunku do ich rodaka, że tak pięknie uczciłem jego pamięć. No i rzeczywiście w kościele było, w tym nawet ambasadorowi wręczyłem medal 27. Wołyńskiej Dywizji i nie taki malutki tam jakiś wierszyk naskleciłem, napisałem, który w kościele odczytano i sporo ludzi było moich naszym. Proszę, to tak króciutko, jeżeli cokolwiek jest warte, to żadna moja zasługa. Przypadek i tylko dobrzy ludzie, którzy mi pomogli. Nie miałem żadnych szans. Jeszcze co więcej, moja żona, Sybiraczka, 7 lat na Syberii, jeszcze gorzej przeżyła jak ja i też uważa tak, że gdyby nie dobrzy ludzie, to... I stąd na zakończenie powiem wam jedną rzecz. Wierzę, że na świecie jest więcej dobrych ludzi jak tych złych, bo inaczej tacy ofermy losu i ofiary losu nie miałyby szansy żyć ani przeżyć. Dziękuję uprzejmie. A ktoś...
Dziękujemy, panie Tadeuszu. Dziękujemy bardzo.